Cześć, ja jestem WesQ, witam was w kolejnym odcinku. E, W tym odcinku rozpoczynamy serię z Valoranta, więc napiszcie teraz już w komentarzu, yy, czy chcecie Valoranta na kanale, ogólnie live, z, yy, czy chcecie z Valoranta, bo to jest dla mnie bardzo ważne, czy chcecie oglądać w ogóle filmy z Valoranta. Więc napiszcie o tym w komentarzu, ja każdemu przypnę serduszko oczywiście, tak jak zawsze w każdym filmie. No i dzisiaj chciałem wam ogólnie pokazać, jak wygląda ta gra i tak dalej, yy, jakie są różne bronie. No i co, no i ogólnie wszystko, jak ją zdobyć wam powiem. Więc najpierw wam powiem, jak go zdobyłem, więc tak. Yy, ogólnie od razu jak się zaczęła ta beta, yy, jak były, zaczęły się te wszystkie live'y z dropami, to zacząłem oglądać Izaka. No i tak oglądałem tydzień live'y i nic, nie dropiło. No to sobie pomyślałem, że dobra, nie chce mi się dropić, trudno, poczekam, aż wyjdzie zwykły, no normalna, yy, już po becie jak wyjdzie ta gra. No i tak po dwóch tygodniach chodzę sobie na maila, patrzę yy, i mail, masz dostęp do beta Valoranta. Yy, po, po tym jak tydzień chyba nie oglądałem w ogóle filmików z Valoranta. No i się trochę zdziwiłem, ale pomyślałem, że zrobię jakieś live'y, jakieś odcinki z Valoranta, bo to jest bardzo fajna gra, yy, bardzo rozwijająca się, dopiero w becie, więc jeszcze nawet nie wiadomo, co się z nią yy, stanie, czy będzie tak popularny jak Fortnite yy, z, jakichś z pewnych czasów, albo C S. To jest taki w sumie, ta gra to jest taki C S, trochę przerobiony, z inną grafiką i z mocami różnymi, więc to jest, te mocy są na plus. No trochę denerwują czasami jednak, no ale trzeba się przyzwyczaić, wiadomo. Mamy siedemnaście rodzajów różnych broni. Jest klasyczny pistolet, shorty, frenzy, ghost, sheriff. No i takie różne, nie chcę wymawiać, bo będzie w komentarzu, że nie umiem angielskiego, nie no. Jest siedemnaście rodzajów broni, dwie snajperki, yy, dwie bronie ciężkie, cztery karabiny, dwie strzelby. No i tak, zaczyna się ogólnie tak, że są dw-, jest pierwsza gra pistoletowa, więc na początku mamy mało pieniędzy, więc możemy albo jakiś pistolet kupić, tutaj mamy jeszcze shielda. Yy, ten shield daje nam dwadzieścia pięć H P, m, e, lekkie, lekka tarcza, ta ciężka tarcza daje nam kolejne dwadzieścia pięć H P, przez co mamy pięćdziesiąt H P. Tutaj mamy umiejętności, akurat, y, w mojej, y, bohaterce, to jest chyba Sage, ona ma, y, kula bariery, teraz wam pokażę. Ogólnie możecie tutaj postawić taką barierę, dzięki której, dzięki której nie mogą po prostu was strzelać. Można ją oczywiście rozbić, ale to trochę trwa. No, jak widzicie, z kosy trochę trudno to zniszczyć, ale da się. I przechodzimy wtedy na drugą stronę. Drugą mocą Sage jest Q, czyli Rzucamy taką kulę i ona spowalnia. Robi takie zamrożenie i dź- przez nie, widzicie, wolniej idziemy. I jest taki odgłos, czyli słyszymy, słyszymy osoby, które idą z drugiej strony. Albo w ogóle osoby, które idą przez te pole. Dalej F. Czyli to, jest, to F to jest leczenie. Prawym przyciskiem myczy, myszy rzucamy i leczymy kogoś. To akurat nie mam kogo uleczyć, a lewym, lewym klikamy to... Nie, prawym klikamy, to wtedy leczymy siebie, a lewym klikamy, to leczymy kogoś innego, jakiegoś teammate'a. I to jest właśnie trzecia broń od Sage. No i czwartą bronią jest ult. Ult od Sage to jest wskrzeszenie jedynego z dowolnych y, teammate'ów. Po prostu podchodzimy na jakiegoś teammate'a, klikamy y, lewy przycisk myszy i uleczamy swojego teammate'a. I to są ogólnie wszystkie, wszystkie umiejętności Sage. Więc ja was zapraszam do oglądania jednej gierki już yy, nie, z nierankingowych gierek, więc zapraszam do oglądania. Cześć, cześć. Może zrobimy tak, że w każdym odcinku będę wam pokazywał inną postać. Dzisiaj zagram sobie Sage. Jak widzicie, to jest wybieranie postaci. Każdy może sobie wybrać inne postacie. Ja dopiero zacząłem grać w Valoranta, więc mam tylko pięć postaci. Dobra, jesteśmy w grze. Oczekiwania na gracza. Okej, jesteśmy. Faza zakupów. Na początku zawsze macie fazę zakupów, więc tak jak wcześniej mówiłem, jest runda pistoletowa, mamy tylko osiemset monet. Ja sobie wybieram barierę, jedną kulę i ym, zrobię tutaj tarczę wezmę i zwykłym pistoletem. Dobra, lecimy już na jakieś, jakąś miejscówkę, jakieś, jakąś linię. Tutaj oczywiście jest taka bariera, yy, o, no, dopiero za pięć sekund możemy przez nią przejść. I tak jak w C S-ie z kosami się szybciej biega. Dobra, mamy jednego, tylko jeden został, chyba wygramy tą rundę. Tutaj możemy w ogóle po lince się przyczepić, ale nie wiem, jak to robić. A już wiem, dobra. Chłop jest tutaj gdzieś.
Uh, one shot.
Dobra. Aha, <laughs> szybko poszło. Wyłączyłem czat głosowy, mamy teraz więcej broni. Mamy na przykład, to jest bardzo fajna broń, Phantom. Spectre, bardzo fajna broń. Ja wezmę Phantoma, bo mam wystarczająco dużo tych yy, monet.
Do dzieła!
Dobra, mamy wszystkie moce, więc lecimy. Dobra. Leży jeden.
Proch się obróci.
No i nice, dwa zero, lecimy. Dobra, let's go. O nie!
Unieszkodliwiłam wroga.
To było głupie z mojej strony. Słyszę go. Dobra, nie! I teraz punkt meczowy.
Punkt meczowy.
Dokładnie. <laughs> Dokładnie. Biorę Fantoma. Trzeba na maksa teraz polecieć. Na maksa totalnie.
Ja ogólnie polecam wam każdą broń, tylko trzeba umieć grać, nie?
Mike, uh, please uh, wait, wait. No, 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 no. Don't, uh, don't ult. Don't ult now, please. Wait, please. Please wait.
Odbijmy się od dna, ekipo.
Dobra.
Please wait, please wait.
Widzę wroga.
Sage.
Przekaz jest jasny.
Mamy fraga jednego.
Tutaj są.
Uh, heal, uh, Pablita. Heal.
Heal, please, heal, please.
To dla ciebie.
Thank you, man.
<laughs> Dobra, nie będę się tutaj bił. Macie ścianę.
Tworzyłam barierę.
Idę wyhealować kogoś. Nie, wszyscy żyją. Dobra, mamy pięć na dwa. Na trzy. Na te tyły będę uważał. Lagi. Nie, nie ma lagów, okej. Po prostu, aha, to dobra.
Zostało trzydzieści sekund.
Wróg padł.
Dobra, leży.
Został jeden wróg.
Leży.
To nie do uniknięcia.
Aj, maloła, maloła, więc może sobie poradzą. Trzech na jednego w końcu jakoś. Coś muszą zrobić też. Czyżby wygrana? O, nice, dobra, wygrana. dziewięć dwanaście, może jeszcze zrobimy jakiś comeback. To by było bardzo ciekawe. Myślałem, że to będzie ostatnia runda.
Patrzcie na to!
Pusto. Chyba B raszują.
Tutaj. Za wolno. Widzę wroga.
Okej.
Został jeden wróg.
O, nice. Dobra, idę uleczyć naszego gościa. Opa. A...
Został jeden gracz.
No niestety, przegraliśmy całą grę.
Obrońcy wygrywają.
No ale ogólnie było całkiem spoko, więc tak to wygląda, jak przegrywamy. W następnym odcinku mam nadzieję, że wygramy grę.
No niestety, ale dobra, było nawet dobrze, taki wynik średni, bardzo słaby M V P, tutaj tak, no. No ja mam tutaj ogólnie różne nagrody bety, można odblokowywać, mam teraz agenta, odblokowałem. Y, jaki to jest agent? Dobra, nieważne, ale jest jakiś agent odblokowany. Więc dobra, więc jeżeli wam się odcinek spodobał, to nie zapomnijcie o łapeczce w górę, o subskrypcji na kanale. I my widzimy się w kolejnym odcinku. Napiszcie, czy chcecie Valoranta, czy chcecie Fortnite'a, co w ogóle chcecie. I widzimy się na live'ach, na odcinkach. Cześć, cześć!